Cześć wszystkim!
Hejo!
Witamy Was już w czwartym odcinku z gry Yoshi's Crafted World. Słuchajcie, przed nami jest kolejna plansza, tym razem jest to Whistle Stop Rails w tym takim świecie Big Paper Pig. Także uruchamiamy, pyk, rozpoczynamy.
I pyk.
Będzie coś na pewno z kolejami, z koleją, nie? Bo widziałem, że pociąg był. I zresztą też w tytule tego mamy Rails, czyli tory. Także ciekaw jestem, co to będzie.
Okej. Ping! Jedziemy.
Um, czy ja wiem, czy jedziemy? Czekaj, na razie musimy iść.
Ło!
Ale to ja tobą rzuciłem, sorki. Ty, a co to są takie punkty? Poczekaj. Jak oberwałeś, to miałeś takie trzy na...
E, nasz strój.
Na strój, no właśnie.
Ej, patrz, zamiast rąk mam te do bicia.
Faktycznie, faktycznie.
Jak chodzę, to to się rusza.
A czy ja mogę tutaj zmienić kostium? Przepraszam, że tak przerwałem. Number of players, play style. Nie, to nie jest to, to nic z tego. Continue game. No dobra, chyba można zmienić tylko w tym lobby tam. A, tu będziemy dopiero jechać. Dobra, i ja będę zbierać tu, a ty właśnie próbuj załatwiać tych, co latają, o, takie rzeczy. Tutaj łatwo na razie. O, dycha była. No, bądź czujny, bo podejrzewam, że większość bonusów będzie o właśnie takich. Za balonik w jakiejś innej wersji Yoshiego było coś takiego, że to życie dawało. Takie doładowanie. Nie wiem jak... O, tutaj. Okej, wygląda na to, że to już. Teraz musimy... A spróbuj w balonik. Czy to tak działa, czy nie? A nie.
Nie.
Jaki ninja! Myślę, że tutaj coś jest? Zobacz, tak przewidziane takie miejsce. A, było.
Ninja!
Okej, tu jest safe. Akurat w dziwnym miejscu. Zaraz, to jest kolejna. Tutaj możemy wsiąść dalej, nie? Tak? Bo to jest już inny. Czy ja coś źle patrzę? Czekaj.
Inny.
A ja się zagapiłem. A to? Czas? A, musimy strzelać. Dawaj, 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 bo ty sam to robisz. Ty, ale w złe strzelasz! Na środek!
A!
<laughs>
Ja myślałam, że trzeba było wszystkie zebrać.
Ja też, a dopiero później się przyjrzałem. Ty zobacz, co, kogo tam mamy. Ty trafiłeś prawie wszystkie, tylko, <laughs> tylko nie tego, nie?
No, ej, odejdź, bo to są minigasy.
Widzę, widzę, widzę. Ja bym jeszcze go złapał. Dobra. Aha, to jest za nami. Aha, w porządku, czyli to jest tak jak w, dokładnie w tej pierwszej... What? A, to wraca.
Hm.
Tak jak w tej pierwszej planszy musimy po prostu zebrać... Ale skoczył. Wszystkie elementy. Czy ja tu wejdę? Widziałeś, co ty zrobiłeś? Teraz?
Nie.
Zbudowałeś tam kawałek mostu.
A, a!
Ty, czy ty jesteś w stanie tutaj do mnie dojść? Wejdź na górę i wskocz sobie na górę. I tam jeszcze wyżej mamy... O to właśnie. Czekaj. Nie, nie, nie. Mamy to. Leć. A jak możemy to przepchać? Da się to...
Czekaj.
Ja myślę, że z tego coś wypadnie. A, to można normalnie zniszczyć.
Ej.
Ty, ja mam z kolei maks życia. Czyli jak nie dostanę obrażeń teraz...
Ej, wypluj mnie. E.
Czekaj, myślę, że tutaj będzie ten element. Coś jest. Bardzo dobrze. Słuchaj, możesz tam rzucić daleko? Weź no. Czekaj, czekaj. Stanę tu i rzuć. A jeszcze jeden. Tutaj go nie było. Dobra, tutaj nie ma. To ja przechodzę gdzieś, czekaj. A, mo- a może on przejedzie bez tego?
Na...
Chyba nie. A spróbujmy.
A po drugiej stronie?
To znaczy...
Nie, na prawo, na prawo.
A, dobrze wykombinowałeś. Tutaj... A tu możemy normalnie przejść. Pewnie zdobędziemy tą część i... O właśnie, w ten sposób.
No.
To co, od razu y, tym? Lokomotywą?
Jasne.
Czy ona sama podjedzie? Nie, musimy podejść.
I patrz, bije. Ja, ja. Widzisz?
Ale to nie bije w grze, nie? To, co ty robisz.
Nie.
Bo, bo ty machasz tylko w górę, w dół, tak? Czy jak ty to robisz?
No, tylko biję, tylko nie mam jajek.
O, ty też masz maksa. Nie mam jajka. Tu podskoczyć? Tak. Ale fajna plansza. Fa- fa- fajnie wygląda, no.
Piękna.
Gościu jest na czubku.
Właśnie wiem. Ud!
Czekaj, tu, chodź tu. A z nietoperza też jajko da się zrobić? Chyba tak. Na górze? Dobra, ja będę uważać na to. Aha.
<laughs> Fajnie.
A tu są życia, ty. Jest, to przynajmniej zdobyliśmy. Uwaga. I tego gościa. Życie. Ja nie wiem, kto dostaje to życie. Jak ja jak ty jesteś na mnie, ja podskakuję i to zdobywam, to czy te życia trafiają do mnie, czy do ciebie?
Co?
Nie, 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 bo mnie wyplujesz gdzieś daleko. Dawaj, dawaj, próbuj. A, albo ja może. Hyc. No! No! Co jest? No, wreszcie. Co, on przyspiesza, czy?
Nie!
<laughs> Jak uciekł? Aj, zagapiłem się. Bo to niby jest platformówka taka dwa D, co nie? Ale te elementy tak wyskakują zza planszy. To trzeba zdobyć. Jest.
Nie!
Aha, fajnie, ja pada krzywo trzymałem i zamiast ten, <laughs> zamiast iść prawo w lewo, to po prostu kucał tutaj.
Do tyłu.
Okej, koniec. Jest.
Pierwszy. Uuu. <laughs> Udało się. Ty, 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 ty.
Ty, aha, ja już bez kostiumu właśnie tak zauważyłem. Już za bardzo się obiłem. I straciłem ten kostium. Nie wiem, czy możemy go założyć znowu. Yy, jak gdyby... Nie wiem, jak to działa. Czy on już przepadł. O, wszystkie mamy.
Jej! Życia?
Jest, ty miałeś, ale monety chyba nie ma szans.
Jest? Nie.
Przy takiej planszy, gdzie tak szybko się coś dzieje, to ciężko wszystko, wszystko zdobyć.
I chyba boss.
Możliwe, możliwe, że już teraz wejdziemy na górę tego. No zobaczmy.
Jak nic. Do sklepu.
Ta, tak, tak, tak. Ale czy w sklepie? No możemy też.
Na ile mamy?
Wiesz co? Nie pamiętam. dwieście, dobra, na dwa.
E, a to co?
Jeden za darmo.
Ale fajnie.
I co z tego?
What?
Purple Train Car. Dobra. Close.
I kupujemy.
I jeszcze dwa.
Muzyka.
Tu, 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 tu.
Uuu, czerwone. Widzisz, jak blisko jest żółty?
Widzę, widzę, że no tak, czy blisko. Podejrzewam, że trzeba wyciągnąć z trzy albo cztery jeszcze. Condor Box i Crafty Cat. Dawaj. Kostiumy.
Ja biorę kota. Mm.
A, to w takim razie ja sobie wezmę też trawkę jakąś. A zobacz, twoja ma więcej życia. Tamta miała cztery, a moja miała trzy. Okej. Zobaczmy, czyli teraz możemy przejść normalnie już tutaj na środek tego. Tu będzie jakiś boss.
Patrz na kota.
<laughs> A ja?
Nie, jestem na tobie.
Skrył, skrył się w trawie.
Kot. Czekaj.
Dawaj, wskocz. A nie, tobie znika.
Gdzie kot? Mm.
Ty, ale zobacz, co tam jest. Daleko, czekaj, czekaj. Ja, ja go tu. Patrz, patrz, patrz. Zaraz, zaraz, zaraz. Co? Dziwne, jeszcze jest znak zapytania.
Ej, kot. Kamuflaż.
A, bo może się skryć. Ty, ty, ty. Mamy magnes, natomiast... A, sprytne. Musisz go przyczepić i będziemy w stanie wejść wyżej. Nie tak. Tak o. Hyc.
Um.
Da radę. Tu jest trochę punktów i tak. Yy, to nic nie daje na tego gościa. Oni są zbyt mocni. Musimy im wskoczyć na głowę albo od tyłu. Dobra.
Czekaj, nie.
Chodź tu. Chyba... Nie, da się, skoro ja wskoczyłem. Chyba że ja byłem... Nie wiem, czy tu... Nie, dobrze było. Spróbuj, spróbuj.
Próbowałem.
Wyżej. Spróbuj kilka razy zadać, bo to... No i podskocz. Tak i... Tak o. Dokładnie. O, akurat mam jeden strzał. Czekaj, czekaj, zostaw mnie. Nie, nie, zejdź z linii ognia, Adaś. Sporo żyć. I teraz tak. Zaraz. A, takie.
Czekaj, ale tu coś było.
Na górę. Czekaj, czekaj, czekaj. Ma, masz ten magnes jeszcze?
A co się?
To to jest puszka, to to możesz przyczepić. Za wysoko. Tu trzeba, czekaj. Ty go załatw. Nie wiem, czy teraz ja nie za nisko dałem, ale nie, powinieneś wskoczyć. I jak się rozpędzimy?
Ej, tam na prawo. Ciągnij.
Mogę w dół, ale to bez sensu, bo my musimy się udać tędy, tak.
To już było tu.
Czekaj, niech on się odwróci. Masz w buzi coś?
Nie, leć po prostu. Nie wyskoczę.
Dobra, podskocz do góry i na lewo. Ale czekaj jeszcze raz.
A jak przejdziesz tutaj? No, no, no. A czekaj, daj, ja tylko zobaczę, no bo co się stało z tym magnesem?
Ale chodź na chwilę.
Dobra, to wracam. Bo nie wiem, on powinien...
Ja cię połknę. Podskocz i ja...
Nie da się tak.
Da się?
Przejdź dalej, po prostu przejdź dalej.
Nie, spróbuj, mówię ci.
Ale co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? No przecież ja nie jestem w stanie tak wysoko podskoczyć.
A.
No przecież brakuje strasznie dużo. Albo przechodzisz dalej, albo się cofamy i szukamy rozwiązania, jak to się normalnie powinno zrobić.
Nie, przechodzimy.
A, tylko że jest blokada z jakiegoś powodu. No to chyba jednak musisz tu wrócić. O, teraz. Dobra. Czy, czy, czy? Trzeba poczekać chwilkę. A, tutaj jest ten. Je- jeden kwiatek i...
Tu.
Ups. O, mam akurat jajo. Da się do rury wejść? Jak w Mario?
Nie.
Nie. Yy, zobacz, tam z tyłu. Czekaj, siedź.
Wiem. Ale...
Dobra, zapis. Yosters... Nie, Yoster Cookie Hearts.
Ej, strzał.
To czekaj, czekaj, to ty wskocz. Zobacz, czy to zadziała. A, czyli to działa. A, to jakiś taki dziwny. Tu coś możemy? Jest przejście. Um, na górę wskakujemy, czy... <laughs> To kot! O, wziąłem ten. To po co tu przyszliśmy. Wypluj, y, musisz mnie wypluć, ja mam ten w buzi.
Chodź.
Zaraz.
Tam jest.
Gdzie? Gdzie?
Na prawo był.
Aha.
Tu. I tu. Musisz to. Podskocz i...
Czekaj, jak przejdziesz, a ja może to szybko...
Nie!
<laughs>
Wojtek, nie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, bo oni się bawią. Nie, bawili się monetą. Y, y, tą monetę jedną, co tutaj jest, na, na lewo. To jest chyba złota moneta. No.
Nie złota, co ja gadam. Czerwona myślałem.
W locie spróbuję.
W locie to ja spróbuję. A, to była czerwona.
Czekaj, czekaj, czekaj. Sorry.
No, a zobacz tamte tablice. Nie.
Czekaj. Jaki magnes.
What? <laughs> O, jak kamera się zmieniła, czekaj. Dobra, ci są załatwieni. Tu możemy to zdobyć. A, to są... Co, co my, co ja mam? A zjeść! Jest. Tylko trzy. A chcesz tam zwiedzić na górę?
No.
To dawaj. Na prawo nic nie będzie, to na lewo jak chcesz iść. Ja tu przejdę się z tobą, może coś tam... Coś ukrytego? Ten? Nie. Ale fajne by było takie, że można to przejść tylko wtedy, kiedy grasz we dwójkę z kimś. Jakiś tam drobny bonusik. Słuchaj, tam na dole, jakbyś się cofnął jeszcze, bo to tylko stąd mogę trafić. Czekaj, czekaj. No zawsze tam trzy punkty. Masz magnes?
Mam.
No to spróbuj w to trafić.
Podskocz. Czekaj. Tu coś.
Tu chyba musisz... Nie, no tu magnes chyba wstawić, no. Żebyśmy we dwójkę weszli. Jesteś? Tutaj mamy na czas. W tamtych gostków. Tamtego zdobyłem. Jest.
Juhu!
Yy, słuchaj, na lewo jeszcze coś było. Jak się rozpędzisz... Nie.
Nie, mój kotek umiera. Yy, strój w sensie.
Aha, to już zaraz koniec. Ja mam trzy. O, akurat były dwa czerwone. Dobra.
Magnes!
No ale nie jesteśmy w stanie tego zdobyć.
Nie, jestem.
Nie jesteś.
Rzucę ci to.
Nie da się.
A, okej, chyba, że tak.
Tutaj na pewno gdzieś będzie można zdobyć yy, drugi, wiesz? Może tutaj na lewo. A, teraz tak.
Dobra, mam to. Ale, bo wiesz co, nie wiem, co się dzieje z magnesem, Adaś.
A.
Próbuj nie rzucać mu chwilkę. To ja wejdę tutaj. Zaraz, co się znowu z nim stało? Masz magnes?
No.
Aha, to ty go bierzesz. Okej, no to dawaj. A to jak?
Drugi.
Drugi magnes? A skąd byśmy go wzięli? Czekaj, ja myślę, żeby tam wskoczyć na górę. Tylko nie wiem, czy mi się uda. A, tam jest. No, spróbuj. Dobra, mam go.
<laughs>
Okej.
Sejwik. Na dół, na lewo.
Było tu coś?
Na dół.
Nie da rady. To, to wygląda jak strzałka, ale nie ten.
Mogę ja wskoczyć też to?
Możesz, możesz. Musisz mocno, czekaj, zejdź ze mnie. I mocno. I teraz je łapiemy. Są dwa magnesy i podejrzewam, że obydwa sobie będą nam potrzebne. Mam jednego. I drugi jest tutaj. Patrz, jak ucieka. Masz drugiego? Nie, to na górze mają.
Nie.
Jeszcze raz je przestrasz. No. Dawaj, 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 bo tu ukradnie. No, Adaś, musisz tu do mnie podejść. Szybciutko. Idziesz?
Nie mogę przejść.
Na głowę im musisz wskakiwać i ich załatwiać. Dobra? Prze- bierzesz? Okej, i wychodzimy. Aha, ale żeby wyjść tam chyba trzeba, tak? Czy nie?
Cześć.
No, no, postaw gdzieś.
Zejdź. Ale musisz zejść, bo to mi blokuje.
Dobra. Okej, no to teraz powinno się udać. Czekaj, czekaj. Okej. No dawaj. Tak, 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 takim mykiem. I co, tu możemy gdzieś dalej? Nie. Czyli tutaj na dół. Ja w razie czego wezmę jednego.
I wychodzimy.
Czekaj, czekaj. No już. Dobra. Zobaczmy, czy to wystarczy. Nie bardzo, ale może jak na to wskoczę.
Nie, czekaj.
Poczekaj, poczekaj. Może da radę.
Dawaj.
Jest. <laughs> A przynajmniej było.
No to ja wejdę, a ty leć.
Dobra.
O!
Szybko!
Idę z...
Nie, nie, to już nigdzie nie idź. Yy, tutaj załatwię to, to, to ciebie przeniesie. A tam z tyłu są. Wciskaj A, bo uciekasz. I tam z tyłu jest gościu z tym. No. I jeszcze niżej dostaniemy trzy T. Pieniążki. Tutaj na górę więcej magnesów. Wziąłeś tamtego, ale można... Aha. Czemu to nie działa?
U!
To tak nie działało?
To nie na to.
No i dawaj do góry.
Nie mogę, nie widzę.
No, no podwójnym skokiem, no. I... O, o, nie ma wejścia, tak? To może stąd weźmiemy, wiesz? Okej. Żeby tamto zdobyć, potrzebujemy tego Adaś z lewej strony i ja to wezmę. Tutaj to ustawię. Teraz możemy wejść tu. Ja mogę wziąć to, ty weź tamto i chyba sobie poradzimy. Skocz sobie tam. Tylko ja nie wiem, czy ja tam wejdę, czekaj. Je- jesteś w stanie tam coś zdobyć na górze jeszcze? A, możesz przejść. Ale to tak nie powinno być. Czekaj, ja może za wysoko sobie postawiłem to. Momencik. No dobrze.
Na lewo.
Tak.
Wyskocz!
Udało mi się. O, zobacz, było ukryte. Ty, poza tą. Na lewo, na lewo, Adaś. No, no, no. I tutaj do góry. I tu wygląda na to, że ciach. Łops, łops. I koniec. Ja dolecę, ja dolecę. Jest.
Ty, tyryn, tyn, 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 tyryn, tyn,
Dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli tylko jedno środkowe ominęliśmy. Tutaj dwieście siedem to też dostajemy. Ktoś miał całe życie? O, we dwójkę.
tyn. My.
A monet ile? siedemnaście.
siedemnaście.
Dobra. Plus osiem. To może być, że wymaganych będzie dwadzieścia albo coś, żeby przejść y, tam jeszcze dalej.
To kliknijmy to.
Możemy tak zobaczyć, no. Jak daleko trzeba... Dobra. Tutaj się tory już wybudowały. Czyli na prawo, na prawo... Zaraz, to jest plansza? Nie, to jest tylko przejście. I ten gościu obstawiamy? Ja mówię, no dwadzieścia będzie, jak nic. piętnaście. Ajajaj. Tak czy siak, weźmy to. Zobaczmy tylko, jak się jeszcze następna plansza będzie nazywać.
Wow.
Jaki grubas.
<laughs> No. There we go. Now I'm feeling super swell. Bardzo dobrze się czuję. Przepuszczaj nas, koleżko. Thank you. On the hunt for gems, are we? Okej, że szukamy tych, tych kryształów. Okej, gościu mówi, że gdzieś tam coś widział. Mówi, że ten, kto ma te kryształy, nie jest dobry. A już resztę zbyt szybko.
Jedna misja. I to boss.
I to będzie boss. No dobrze, słuchajcie, to od bossa sobie zaczniemy w przyszłym odcinku. A na dzisiaj to wszystko. Jak zawsze bardzo serdecznie dziękujemy wam za oglądanie. Trzymajcie się!
Narka!